Cześć, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym przepisem wegetariańskim. Będą to gnocchi z sosem pomidorowym oraz mozzarellą. Jest to naprawdę pyszne danie, szybciutkie. Wiecie, że ja lubię włoską kuchnię, więc taki przepis jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo smaczny. Gnocchi zazwyczaj je się na przykład z pesto, też świetnie smakują, lub po prostu zwyczajnie z masłem i z parmezanem. Ja przedstawiam taką nieco inną wersję, ale jest naprawdę smaczna, szybciutko się to robi, więc polecam Wam i zapraszam Was do tego przepisu i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oglądajcie. To składniki, które będziecie potrzebowali do gnocchów z pomidorowym sosem i serem mozzarella. Więc tak, ja tu będę robiła porcję dla 4 osób i tutaj mam gnocchi właśnie gotowe, one są wyprodukowane we Włoszech. Możecie je kupić w Almie, w różnych takich sklepach, na przykład włoskich, bądź z produktami po prostu z wielu stron świata. Tutaj w Lidlu też są, ale nie są zbyt dobre. Możecie też sami zrobić, ale jest to dosyć czasochłonne. Tutaj mam dwie kulki mozzarelli. Możecie użyć takich mozzarelli mini, też się fajnie sprawdzają, bo nie trzeba ich tak kroić. Tutaj mam ser parmezan. Ważne, żebyście użyli prawdziwego sera parmezanu i nie takiego tartego, tylko właśnie w kawałku i sobie sami zetrzeć. W tle to jest zmywarka, ten szum. Tutaj mam dwa sosy pomidorowe, też włoskie. I to są właśnie takie z warzywami, z warzyw, więc zazwyczaj kupuję tylko właśnie włoskie sosy, ponieważ są one znacznie smaczniejsze. I do tego mam takie naczynko żaroodporne. Ja tutaj przygotuję taką jedną mniejszą porcyjkę, żeby to tak fajnie się prezentowało. I do tego mam przyprawy w tych moich słoiczkach, pieprz cayenne, który wiecie, że lubię, oregano oraz bazylię. Do tego oczywiście tu potrzebujemy wodę i sól, bo w posolonej wodzie to robimy. Więc zapraszam do dalszych etapów. Tutaj mam już posoloną, gotującą się wodę, więc teraz wrzucam kluski, <laughs> gnocchi i mają się <laughs> one gotować do czasu, aż wypłyną, a później wtedy już jeszcze 2 minutki. Troszkę je tak przemieszam. I zostawiam je, warto mieć właśnie taką łyżkę, żeby później sobie móc wygodnie wyciągać te, które wypłyną. Ja je troszkę krócej będę trzymać, tak z minutkę jak wypłyną, bo jeszcze później będę je wkładała do piekarnika. Tutaj mam już pokrojone te dwie kulki mozzarelli. Jak widzicie, kawałki są dosyć duże. Po prostu pokroiłam je w tej grubości plasterki, a później w tą stronę, więc tak to wygląda. Lepiej właśnie o wiele smakuje, jak są takie większe. Utrę teraz też parmezan, dziś myślę z tego kawałka tyle, ale nie będę go odkrajała, bo tak jest wygodniej go ucierać na tych najmniejszych oczkach na tarce, tak aby tylko z wierzchu posypać już kiedy będzie gotowe danie.
A tutaj teraz podgrzewam sosy, tak żeby nie były takie zimne. I drugi. I tutaj też dodam przyprawy, żeby właśnie był taki już gotowy sos cały. Już się troszkę podgrzewa, teraz dodaję przyprawy. Oregano, takie dwie szczypty. Teraz bazylię. On już tutaj ten sos ma jakieś przyprawy, także nie jest potrzeba taka wielka przyprawiania tego. I troszkę pieprzu cayenne. Tak z pół łyżeczki. Tutaj już się gnocchi zrobiły. Tak one wyglądają gotowe, już wypłynęły, gotowały się właśnie niecałe 2 minuty. I teraz je będę wylewała, przelewała przez durszlak. Tutaj na małym ogniu podgrzewam ten sosik, tak go sobie mieszam. I za chwilkę będę to przekładała wszystko do foremki i wkładała do piekarnika. Także dosłownie chwileczkę, nie podgrzewajcie go jakoś tak, żeby zaczął się gotować, tylko dosłownie troszkę, żeby nie był zimny. Tu mam to naczynko, o którym Wam mówiłam. Teraz przekładam troszkę tych kluseczków tutaj. Taką porcyjkę jedną zrobię, ale są gorące. One właśnie jak się doda ten sos, to one nie będą aż takie lepkie. To się fajniejsze zrobią. Tak. I teraz dodaję sosik do tego. I teraz tutaj daję mozzarellę. Parę takich kawałków. Troszkę to tak przemieszam, żeby ta mozzarella była też w środku i ogólnie, żeby to się wszystko tak wymieszało. I wkładam do piekarnika dosłownie na 5 minut, żeby to się tak razem wszystko, żeby się ser roztopił, żeby to się wszystko fajnie razem połączyło. A na koniec posypuję parmezanem. Piekarnik tak na 180 stopni wystarczy nagrzać. Tutaj już sobie siedzą te dwie te brytwanki, dwa te pojemniczki. Ale tutaj dałam resztę, jak widzicie. No i dosłownie 3-4 minutki, żeby tylko mozzarella się roztopiła, ponieważ wszystko, reszta cała jest gotowa. Gnocchi już są gotowe, mozzarella, jak widzicie, fajnie się już roztopiła, więc mogę to już wyciągać. Jak wygląda gotowa porcja? Tutaj już, jak widzicie, posypałam parmezan, on zaraz sobie stopnieje, ja to będę jadła z tej takiej, z tego naczynia. Możecie to tak samo podawać znajomym właśnie w 4 takich miseczkach, bardzo fajnie to na pewno będzie wyglądało i życzę smacznego. Tak wygląda cały przepis. Jeżeli wyciągniecie sobie jeszcze, co chcę powiedzieć, z piekarnika, to takie naczynie, to warto, żeby odstało sobie tak z 5-10 nawet minutek. Wtedy to już ma taką fajną temperaturę do jedzenia i wtedy ma lepszą konsystencję, jest to bardziej takie zwarte wszystko, ser się fajnie już tak ciągnie bardziej, ten sos pomidorowy z tymi gnoccami się tak fajnie łączy, więc oczywiście możecie jeszcze świeżymi listkami bazylii to udekorować, jest też pyszne, ale no ja akurat nie miałam. Więc to wszystko. Jeżeli nakręcicie taki, zrobicie ten przepis i możecie go nakręcić i dodać jako odpowiedź wideo do tego filmiku, możecie też mi przesłać zdjęcie na maila, na Facebooku publikuję zdjęcia właśnie moich widzów, jeżeli wyrażają na to zgodę, takich właśnie swoich przepisów. Ostatnio muffinek sporo dodałam, więc zapraszam Was na tą stronę na Facebooku, warto mnie tam polubić, ponieważ tam dodaję zapowiedzi i wszelkie inne rzeczy. Więc do zobaczenia w kolejnym filmiku i smacznego. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. Pa, pa!